Witajcie, to z Kości, szybka wrzutka dziś na stole sto osiem Outlawsów od Origame. E, gra w jakichś tam chińskich klimatach, na bazie jakichś tam powieści. W każdym razie mamy sto osiem postaci, sto osiem kart, unikatowych kart, bo każda ma inny zestaw ikonek, zdolności, no żadna karta się nie powtarza. E, I wygląda setupik tak, że będziemy wykładać talię siedemdziesięciu dwóch podstawowych takich kart. Wykładamy pięć. Już ulepszonych mamy trzydzieści sześć, także wykładamy pięć. Te ulepszone są taką fajną holo kartą. E, dalej, po dwa podstawowe zadania na gracza i po jednym takim ulepszonym zadaniu też holograficznym na gracza. Dalej, każdy z graczy dostaje pięć takich kart, dwie takie karty. No i zaczynamy grę. W grze możemy zrobić dwie rzeczy. Mogę albo zagrać kartę do mojego tableau, albo dobrać karty za dwa punkty. Te warte są jeden punkt, czyli mogę wziąć w rundzie takie dwie. Te są za dwa punkty, czyli w rundzie mogę wziąć sobie jedną ulepszoną. Zagrywając kartę podstawową, po prostu ją zagrywam. Od razu po zagraniu uruchamiamy akcję. Jeśli możemy ją spełnić, no to spełnimy, jeśli nie możemy, no to niestety. I na przykład e, ta mówi, że jeśli ją zagrywam, to jeśli w stole mam takie dwie ikonki, to nie zagrywam ją stroną z mieczykami, tylko obracam ją o sto osiemdziesiąt i jest to i mieczyk, i mapa. No ale powiedzmy, że to była pierwsza moja karta zagrana, no i w tym momencie, no niestety, akcja mi przepada. Dalej zagrywam sobie jakieś e, kolejne karty, kolejne. W każdym razie na jakimś etapie będę chciał zagrać już te ulepszone, no bo one mi dają na koniec punkty za każdy taki zestaw ikonek, który będę miał. No ale te lepsze już mówią, że muszę stapować jakąś kartę, żeby móc tę zagrać. Czyli musiałbym tu w tym momencie stapować sobie ryż i mogę tę kartę zagrać. Karta, która jest stapowana, no niestety jakby nie działają jej ikonki, więc tu musimy odpowiednio tym zarządzać. Po swoim ruchu czy przed swoim ruchem mogę odpowiednio też stapować ikonki dla wykonania zadania. Jeśli robię te mniejsze zadanie, dostanę mniej punktów, ale jeszcze dodatkową akcję, w tym przypadku możliwość od razu zagrania karty ze smokiem. Mogę zrobić też te lepsze zadanie. Tu nic więcej nie dostajemy z akcji, ale jest warta od razu dwadzieścia punktów. No i w każdym razie będę zagrywał te karty, będę robił kombosiki, bo na przykład ta karta mówi, że jeśli mam już w stole ikonkę smoka, to mogę za darmo wystawić kartę smoka. A na przykład ta karta smoka może mi mówić, że mogę wziąć i zagrać kolejną. A tamta kolejna powie mi, że jeśli coś tam usunę, to mam na przykład dwa, trzy albo więcej punktów do dobierania. No i będziemy robić takie kombosiki. W każdym razie Wykładamy się tak długo z kart, aż któryś z graczy zdobędzie dwanaście lub więcej w swojej rundzie. Wtedy dokończamy rundę i będziemy podliczać punkty. Podliczymy sobie za e, zadania, tu w tym przypadku dwadzieścia punktów. I tutaj wszystkie, które były stapowane na koniec i tak się odtapują, także te wszystkie ikonki są e, aktualne, są aktywne. E, no i każdą taką kartę sprawdzamy. Jeśli możemy spełnić ileś razy, no to spełniamy ją ileś razy i tyle dostajemy punktów. I w zasadzie to tyle. Mega prosta gierka. Jak na te dwanaście kart, na tą różnorodność, no jest tu naprawdę bardzo ciekawie, mega wciągające. No staramy się tak zarządzać, zastanawiać się, co dobrać, co stapować, czy najpierw zagrać taką, czy najpierw inną kartę, żeby jakąś akcję odpalić, czy już dobra, poświęcić tę akcję, żeby z czymś tam się wyłożyć, a do tego musimy patrzeć, jak idzie przeciwnikowi, żeby się zaraz nie okazało, że tak naprawdę on już kończy grę, a my tam jeszcze jesteśmy daleko w polu. Także jeśli lubicie małe, sprytne karcianki, no to musicie zwrócić na tę uwagę, bo naprawdę warto. Dzięki za uwagę i do zobaczenia, cześć.